Yo, yo, yo! Nie spodziewaliście się odcinka w środku tygodnia, co? W każdym razie pod poprzednim filmem nie przebiliście wyznaczonego limitu łapek w górę, więc nie mogę wam zdradzić tajemnicy profesora Ramena. Jednak, jako że jestem bardzo dobrym toksycznym youtuberem, postanowiłem dać wam drugą szansę. Jeżeli do piątku dobijecie 50 łapek pod tamtym filmem lub 30 łapek pod tym filmem, to tajemnica profesora Ramena ujrzy światło dzienne. A tymczasem, wracając do dzisiejszego toksycznego builda, przedstawiam państwu Endgame Freddy. Bądźmy szczerzy, Krueger nie jest jakoś szczególnie silnym zabójcą. Jego moc to tak naprawdę możliwość spowolnienia ocalałych lub rozstawianie fejkowych palet. No i tylko gdy zostaną spełnione konkretne warunki. Jednak ten build pozwoli wam zmienić Freddy'ego w chodzącą maszynę do zabijania, od której nie da się uciec. I to dosłownie. Pozwólcie, że przedstawię wam dzisiejszy build. No One Escapes Death, w skrócie NOED. Gdy wszystkie generatory zostaną naprawione, wszyscy żyjący ocalali otrzymają efekt narażony. Co za tym idzie, będziemy ich powalać jednym uderzeniem. Abyśmy jednak mieli nieco więcej czasu na złapanie naszych ofiar, posłużymy się No Way Outem, który zablokuje dla nas bramy wyjściowe, aby ocalali nie mogli wejść z nimi w interakcję. Gdyby jednak ocalali przeczekali naszego No Way Outa, z pomocą przyjdzie Remember Me, który przedłuży proces otwierania bram o dodatkowe 24 sekundy, co również pozwoli nam uzyskać więcej czasu. Gdyby jednak ostatecznie udało im się otworzyć bramę, naszym kołem ratunkowym zostanie Blood Warden, który po powieszeniu ocalałego po otwarciu bram zablokuje oba wyjścia, blokując ocalałą ucieczkę z mapy na 60 sekund. Aby jednak tego było mało, Krueger posiada addon, który działa tak samo jak Blood Warden, tylko bez wieszania ocalałych i na jedynie 15 sekund. Z tym buildem w mgnieniu oka zostaniecie królami Endgame Collapse'a. A zresztą, co ja się będę wywodził? Lepiej przekonajcie się o tym sami. Yo, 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 proszę państwa, dzisiaj mamy sobie kolejny toksyczny build, a tym razem coś mnie naszło na Freddy'ego, a konkretnie na endgame'owego Freddy'ego. Nie wiem, co to odwalasz tym Jake'iem. O, dałeś nam szaka. No problem. Postawimy sobie tutaj paletę. Generalnie uważam, że Freddy, że tak powiem, z trapami jest dużo lepszy niż z paletami, ale co by nie mówić, jakoś dobrze nie umiem nim grać, więc póki co zagramy sobie, no tak, a nie inaczej. Dobra, pierwszy stack do No Way Outa. Tutaj mamy Shivę. Shiva jest swoją drogą narażona, bo dostała efekt Kill You Expose You, a to jest to nam bardzo, bardzo na rękę. O, właśnie dlatego. Dobra, drugi stack do No Way Outa. Oni byli gdzieś tam w mainie. O, to ja sobie zbiorę zaproszenia. Dobrze by było powiesić każdego, żeby mieć 4 stacki No Way Outa, a jeszcze lepiej by było w miarę możliwości wyeliminować obsesję. No właśnie, są tutaj. I to jest Feng. Feng jeszcze nie wisiała, to możemy sobie za nią pójść. Dobra, mamy na niej hita.
Okej, dobra, to było dość szybkie, by the way. A to było jeszcze szybsze. Dobra, trzeci stack do No Way Outa. Ej, zapowiada się ten mecz całkiem nieźle. O, wykrakałem. Czemu ten DS był taki krótki? Czemu grasz tak trochę autystycznie? Nie obrażając nikogo, co nie? O. Nice try, bro. Patrz to, patrz to. Co ty body blokujesz, dziadu? Co ty próbujesz? Nie wiem, gdzie poszła fęgucha. Dobra, i mam 4 staki do No Way Outa. O Jezu, to są te dwie palety okropne. O, było bliskie, ale i tak ją chyba mamy w tym momencie. Najbardziej czego się boję, to że ta gra w ogóle nie dojdzie do endgame'a, bo trochę za bardzo im kopiemy dupę. I tu jest obsesja, i tu jest Shiva. Shiva! God damn it. Dobra, Shiva akurat mogę sobie powiesić, bo ona jest naszą obsesją, co za tym idzie. Kontrowałaby nasze Remember Me, to dość mocno. Dobra, teraz musimy się postarać, aby udawać jak największego dziada, jak najgorszego gracza DBD, takiego, kto dopiero odpalił tę grę, aby mieć jakiekolwiek value z naszego builda, no bo na chwilę obecną to ich wykończyliśmy, zanim w ogóle połowa genów poszła. Bro! Bro! Dobra, widzimy się w następnej grze. Lecimy z rundą drugą Freddy'ego, króla endgame'a. Poprzednia runda no nie poszła najlepiej, bo nie doszliśmy do endgame'u. Praktycznie perkless, by the way. Cześć! O, idealnie, bo to jest nasza obsesja. To sobie nabijemy trochę stacków do Remember Me. Dobra. I mamy w miarę szybkie powalenie. To sobie zniszczę. Tu sobie rozstawię fejkową paletę. I podniosę sobie zapro, to było dziwne. No i bądźmy szczerzy, z tym buildem tak naprawdę nie musimy się w ogóle martwić o generatory, bo tutaj chodzi o to, żeby surwy skręciły wszystkie geny. O to tutaj basically chodzi. Cześć Shiva. Pójdę sobie po ciebie przy okazji. Dobra. Nie wiem, co ty tym Witorem zrobiłeś, ale spoko. Kolejny stack do No Way Outa. Szybko to idzie, bardzo mi się to z jednej strony podoba, z drugiej niezbyt, bo boję się, że będzie powtórka z poprzedniej rozgrywki, że w ogóle nie dojdziemy do endgame'a. O! Ja to mam wyczucie, co nie? Based. Leaf. A, to było smart.
Dobra, mamy 3 staki. Jeszcze jeden, nie mogę tego podnieść, niestety. Kogo jeszcze nie powiesiliśmy? No chyba Shivę, tak mi się wydaje. Jest Shiva, idealnie, możemy sobie za nią pójść. Dobra, zrobimy tak. Cofniemy się. O, idealnie. Prosto w nasze szpony. O, i mamy tutaj paletę, gitara. Ajt, okej. Robimy takiego mindgame'a. I teraz będziemy mieć wszystkie staki do No Way Outa. Dobra, jeszcze jedna rzecz, która by się nam przydała, to wymaksować Remember Me. Czyli musimy znaleźć Sable, jak się nie mylę. Tu ktoś jest. Nie mam pojęcia, kto to. Nie ciebie chcemy, ale za tą też możemy pójść w sumie. W zasadzie to dam ci tylko hita. I wezmę się tam, cofnę w miarę możliwości. A, nieważne, tu jest Sable. Okej. No dawaj, dropnij to. Dobra, jeden hit. Zrespiła sobie fejkową paletę, co za menda. Oj, to nie jest dobry pomysł, koleżanko. To nie jest zbyt dobry pomysł. Dobra, mamy wszystko wymaksowane. Tak naprawdę teraz zostało nam poczekać w miarę możliwości, aż surwy kręcą wszystkie geny. Pobawimy się z nimi troszeczkę. Tutaj potunelujemy, ala. W zasadzie to ją to dobrze byłoby wytunelować, jako że ona jest naszą obsesją. Dobra, i teraz pozostało nam jakoś dotrwać do endgame'a, chociaż to może być trudne. No, w tego wypadku sytuacji. Ona jest na death hooku? Miejmy nadzieję, że nie. Co za tym idzie, tamci pozostali też nie są na death hooku. To możemy sobie powiesić każdego z nich tak naprawdę. Mówcie sobie, co chcecie. Ja, o dziwo, trzymam kciuki, że oni wykręcą tego ostatniego gena i pójdę sobie chodzić po mapie. Nieważne, dobra. Mamy endgame w końcu i teraz możemy się zacząć bawić z surwami. Dzień dobry, kogo my tu mamy? No add value! Dobra. Jak się nikt nie spodziewał. Ja! Dobra, teraz zobaczymy, czy... No nigdy nie pamiętam nazwy tego surwa. Dobra, ziomeczek się wyleczył, zobaczymy, czy pójdzie po swojego teammate'a. Mamy No Way Outa, mamy Bloodwardena. Ja myślę, że im nawet pozwolę otworzyć tę bramę, nie? Temu jednemu, co przeżyje. Nie mam pojęcia. Pa, próbuję otworzyć bramę skubaniutki. Nie ma tak dobrze. Nie ma. Dobra, pobiegł po swojego teammate'a.
Możesz zrzucić, pozwalam. Dawaj. A rób sobie tę bramę, rób, rób. Tak, rób. Rób, rób, rób. Rób. To może trochę potrwać. Już? No. To dawaj, uciekaj tym dziadem wstrętnym. Boom, Bloodwarden. Patrzcie to, patrzcie to, biegnie do bramy, biegnie do bramy. Biegnie do bramy. Yo! Value, proszę państwa. Proszę państwa, to już trzeci i ostatni mecz z Krugerem, królem Endgame'a. Miejmy nadzieję, że tym razem dam radę pokazać wam 100% value z tego builda. Redrop. Oj. Oj. I nie ma palety. Dobra, pierwszy stack do No Way Outa. Tepniemy się do tego gena. Na chwilę obecną najważniejsze to jest znaleźć obsesję i powiesić każdego chociaż po jeden raz, żeby sobie zdobyć wszystkie staki do No Way Outa. No wiadomo, przydałoby się znaleźć obsesję, żeby sobie dobić tego. Remember Me? Boże, taki mindgame zadziałał. Weź, nie rób wstydu. Dobra, gitara. I co? Powaliłem ją, powaliłem. Powiesiłem ją gdzieś tutaj. Tu jest Sable. Hej, Sable. Niezły volt. Bardzo niezły. Tu mogę w zasadzie rozstawić paletę, tak przy okazji. O Jezu, patrz. Ła! Ja jestem za dobry w tę grę komputerową. Dobra, 3 staki do No Way Outa i teraz by się przydało znaleźć naszą obsesję, która... Kurde, nie mam pojęcia, gdzie jest. Tutaj. A proszę. Cześć. Ty żyjesz? Dobra. Muszę zapamiętać, kogo ile razy wieszałem. Dobra, ważne, żeby ją zzonować z tej strony. No to ją zonowałem z tej strony. Ten to jest dobry gracz i to jest ładnie widać. O, i troszkę się tutaj zagapiła. Nasz top G gracz. O! Ostatnim centymetrem. Dobra, tepniemy się tam do tego gena. Cześć, czemu ty...
Ja nie wiem, co ta laska robi, ale fajnie by było zdobyć na niej jeszcze chociaż jednego hita. Dla tych trzech staków, co nie? Trzech, czterech staków. A i laska umarła. Aha, no to mamy po obsesji. No dobra, ej, okej. Mi to pasi. I dwa razy nie wisiała chyba ta alternatywka. Dobra, taki mały mind game. Ej. Udam, że woltuję. Psych. Op. To, żeś mi zblokowała okno? No powiem ci, pierwsza klasa. Dobra, i teraz każdego mamy na death hooku. No czyli w zasadzie idealnie. Będę ich musiał trochę pochase'ować, żeby dać im czas na zrobienie genów. I teraz ostatni gen, którego kręcą, no właśnie był tam. Dobra, i teraz zaczynam endgame'a. I teraz skończyła się zabawa. Hello! No add value. No way out value. I są gdzieś tam, a bynajmniej byli jeszcze chwilę temu. A gdzie są teraz? Nie mam pojęcia. Ale dobra, skończył się No Way Out. Ale został jeszcze ten. Remember Me. Dzień dobry. Nancy. Dobra, mamy ją. I teraz dla Beki. Ja tę bramę otworzę, co nie? Tak dla Beki. I sobie aktywujemy Bloodwardena. Boom, proszę państwa, boom. I teraz mamy GG. I jest w bramie laska. I mamy value ze wszystkich perków. I tu jest klapa. Jezu, jakby wybiegła. To by miała ucieczkę. A tak. Proszę państwa. GG's. Jeżeli nie przepadacie za graniem Freddym, to bardzo serdecznie polecam tego builda. Może nie jest jakiś mocny na bardziej zaawansowanych ocalałych, ale na pewno no zdecydowanie zmienia playstyle.